Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moje kochane gagatki. Szkoła to temat na dziś. Można ją kochać, można też nienawidzieć. Zarówno w życiu, jak i w Phasmophobii Brownstone High School, bo o niej dziś będziemy rozmawiali. To jedna z większych map w tej grze. Jedna z trudniejszych map w tej grze, ale nie taki diabeł straszny, jak go malują i to postaram się dzisiaj Wam pokazać. Zapraszam Was serdecznie. Łapeczki w górę, aby algorytm YouTube'a był karmiony bardzo dobrze. Komentarze są do Waszej dyspozycji. Jeżeli macie jakieś wskazówki dodatkowe, o których ja nie powiem, zapraszam serdecznie do sekcji komentarzy. Jeżeli macie jakieś pytania, też chętnie odpowiem. A w opisie macie jak zwykle linki do Discorda i do Twitcha. Nie przeciągamy, moi drodzy, wybieramy się na Brownstone'a. Jesteśmy na miejscu. Jesteśmy na miejscu. Ogromny Brownstone High School. Moi drodzy, jeśli chodzi o szkołę, nie będę tu kompletnie rzucał jakimikolwiek yy, nazwami, bo nie wiem i nie radzę, w sensie uważam za głupotę uczyć się, która klasa to jest jaki numerek, nie ma to większego sensu. Ym, są od tego yy, takie mapki w internecie specjalne, więc ym, myślę, że to wystarczy. Ważne jest znać położenie wszystkiego umysłowo, ujmując to bardzo ogólnie. Przede wszystkim zacznijmy sobie od tego, że szkoła jest dosyć symetrycznym budynkiem. Jeżeli przedzielimy ją na pół, to praktycznie będzie to lustrzane odbicie. Mówię praktycznie, bo troszeczkę się różni. Tu oczywiście jest dodatkowa ściana, tak? Tutaj te pomieszczenia dwa są zamienione, jakby nie jest to pełne lustrzane odbicie, ale prawie że nim jest. Góra podobnie, tutaj też tak naprawdę można to złożyć jak dwie kartki papieru. Jeśli chodzi o korki, pokażę Wam je na mapie i pokażę Wam je oczywiście za chwilkę w grze. Pod schodami w prawym dolnym korytarzu będziemy taką nomenklaturą się tutaj posługiwać. To jest prawy dolny korytarz, lewy dolny korytarz, lewy górny, prawy górny i no powiedzmy, że środek, tak, sala gimnastyczna i tak dalej, i tak dalej. Także <clears throat> mogą być one pod schodami w prawym dolnym skrzydle lub pod schodami w lewym górnym skrzydle oraz w storage'u u góry za y, łazienkami, tak? Więc to są trzy miejsca, w których korki mogą się znaleźć i zaraz to sobie naocznie zaraz to sobie naocznie pokażemy. Mógłbym wziąć latarkę, byłoby przyjemniej. Więc zacznijmy sobie <clears throat> wejście główne.
Światełko na korytarz. Myk. I koreczki mamy tutaj pod schodami. Stara wersja korków. Analogicznie druga strona. Hop. Mogą one być tu. One są chyba na tej ścianie, jeżeli dobrze pamiętam. Nie są tu, ale może się mylę. Mówię z głowy, czyli z niczego. Tak czy siak pod schodami na pewno je znajdziecie. I z tyłu łazienka, łazienka i storage. Wtedy są one zawieszone tutaj. Storage jest ogólnie ciekawym miejscem. No, mamy tu gdzieś duszka. Storage jest ciekawym miejscem. Zawsze jak jesteście w storage'u, zerknijcie sobie, bo ja, może ja mam po prostu szczęście, ale jakoś jakimś cudem często y, znajduję tu kość, więc y, polecam y, sobie zawsze przejrzeć. <clears throat> Wróćmy sobie do początku. Wróćmy sobie, żeby zacząć od tego, co tygryski lubią najbardziej, a tygryski lubią oczywiście najbardziej cursed itemy. Summoning Circle, Voodoo Doll, Ouija, lustro, Monkey Paw tutaj i cicho, Music Box, a karty są z drugiej strony, dobrze pamiętam? Dobrze pamiętam. Tak więc wszystkie cursed itemy macie w głównym, w, na głównym wejściu. Music Box, karty vis-a-vis, Ouija, lustro, Summoning Circle i Voodoo Doll. I teraz, co się tyczy hiding spotów, moi drodzy, i systemu raczej, powiedziałbym o systemie tutaj, bo w przypadku dużych map yy, ja raczej yy, podchodzę do tego systemowo, a nie punktowo. Czyli nie biorę za punkty poszczególnych hiding spotów, tylko obieram system obrony przed duchami. Yy, w jaki sposób? Taki. Słuch. Yy, przede wszystkim słucham. Jeżeli jestem gdzieś daleko od ducha, to staram się, aby ten dystans między mną a duchem cały czas był taki sam. Jeżeli, jeżeli hello. Ja zrobiłem reset i on teraz chyba jest tutaj albo się przeniósł do nas. Jeżeli duch na przykład słyszymy, że idzie tutaj salą gimnastyczną, to ja staram się cały czas z-, utrzymywać dystans od niego, nie będąc z nim w jednej linii, bo, bo nie utrzymując dystans, nie, źle mówię, utrzymując dystans i nie będąc z nim w jednej linii, będziemy cały czas bezpieczni i duch nie będzie przyspieszał. Oczywiście, jeśli mamy do czynienia z jakiegoś, z jakimś Revenantem, Morojem, Tejem czy Diogenem, no to będzie to utrudnione.
Ale jeżeli słyszę, że duch idzie tam, ja cały czas próbuję y, trzymać dystans. Jak, jak najczęściej, jeżeli jest taka opcja, wyłączać latarkę, żeby też y, go nie triggerować, żeby on sobie poszedł w innym kierunku. I to jest mój osobisty system obrony. Znaczy mój osobisty, ja go nie wymyśliłem, pewnie ktoś też tak robi, ale ja bazuję na tym, na dużych mapach. Co nie oznacza, że na szkole nie ma y, jakichś punktów, które mogą być dla nas czasami zbawienne. Primo numer jeden to jest li- library, biblioteka. Ja chowam się tutaj. Zawsze chowam się z tyłu, za ostatnią półką. I szczerze mówiąc, jeżeli nie popełniłem żadnych błędów, duch powiedzmy nie był tutaj za mną i mnie nie widział, jak tam wchodziłem, no to prawdopodobieństwo przeżycia jest praktycznie stuprocentowe. Bardzo niebezpieczna jest sala gimnastyczna. Ogromne miejsce bez żadnego przedmiotu, który by łamał linię z duchem, więc no, trafić w ogóle ducha na sali to jest koszmar, to jest makabra. Jeśli chodzi o szatnię, tu jest jedna i mamy tutaj takie te szafki. Wokół nich możemy się z duchem lupować, ale też trzeba robić to prawidłowo. Czyli musimy wyczekać na moment, najlepiej stać sobie tutaj, jeżeli już uciekamy duchowi, powiedzmy, że on goni nas stamtąd, widzi nas, że my tu weszliśmy. To są dwie opcje. Dwie opcje, uwaga. Pierwsza opcja ryzykowna, wyłączyć latarkę i schować się za tymi drugimi szafkami, tak? O, nawet do jednej można wejść, co prawda to oczywiście hiding spot nie jest, ale zawsze troszeczkę zwiększa nam prawdopodobieństwo przeżycia, bo prawdopodobnie duch, do tej też możemy, do tej nie możemy, do tej nie możemy, do jednej można wejść, to jest ciekawe, nie wiedziałem o tym. Ale zamknąć tego oczywiście nie można. Więc wracając do meritum, duch musiał, jeżeli wyłączyliście latarkę gdzieś tam na początku, to duch będzie do tamtego miejsca striggerowany, poszuka, poszuka, no i może tu nie zajrzy. Ale jeżeli, powiedzmy, słyszycie, że duch idzie tu do was, odsuwacie się, wtedy już proponuję latarkę włączyć i w momencie, gdy duch jest na tamtym wierzchołku po przekątnej, wyłamiecie tutaj line of sight, duch będzie szedł za wami tutaj i cały czas jesteście, to nie jest odbicie lustrzane, tylko to się inaczej nazywa, zapomniałem teraz jak. Mm. Kurde, teraz będzie mnie to męczyć, nieważne. W każdym razie musicie być cały czas po przekątnej z duchem, żeby wykorzystywać te szczyty idealnie, żeby duch, z duchem się minąć, jeśli chodzi o te długie, bo to są długie odcinki, więc na to trzeba zwrócić uwagę. Hiding spot tutaj, vis-a-vis schodów na lewej, Yy, na, po lewej stronie. Mamy tutaj bardzo ładny hiding spocik. On może być zablokowany na wyższych yy, mnożnikach, z tego co wiem. To znaczy ta półka chyba stoi albo coś. No, a tak jest przewrócona. I to jest pierwsze primo. Mm, drugie primo. I to są, to są hiding spoty, które ja bardzo polecam. To są po prostu yy, łazienki. Są cztery łazienki, po dwie na każdym skrzydle. Czyli lewy dół ma dwie, lewa góra ma dwie, prawa góra i prawy dół też po dwie. Yy, I w łazienkach, zaraz już sobie wchodzimy, tylko się trochę poprawiłem. W łazienkach mamy oczywiście po cztery kabiny. No i schowanie się w tej kabinie jest yy, no dosyć bezpieczne. No duch może do nich wejść i was zje. No ale musi zdecydować, tak? Musi wybrać jedną z czterech lub dwie z czterech. Yy, I to jest, yy, jest jednak szansa, że yy, przeżyjecie, yy, jeśli wybierzecie tą ostatnią lub przedostatnią, tak? Jeśli chodzi o te pomieszczenia tutaj, te wszystkie classroomy, to kiedyś były to hiding spoty. Naprawdę było ich trochę, a tej, w tej chwili tak naprawdę tutaj ich nie ma prawie w ogóle. Jeśli chodzi o tylną część, to jeszcze Wam od razu pokażę tutaj. Tu też nie ma żadnego, ja jeszcze tak przejrzę, bo tak jak mówię, ja jeśli chodzi o duże mapy, ja się staram ich na pamięć nie uczyć. Tu też, do, tu kiedyś był hiding spot, ale też dostawili tą skrzyneczkę. Już tu się chować nie można. Jednak hiding spot jest tutaj, za tymi drzwiami. I teraz uwaga. Kiedyś był to glitch. Nie wiem, czy... Ja nie korzystam z glitchów. Staram się nie korzystać. No czasami wejdę z buta przez te drzwi wejściowe, wyjdę raczej, ale staram się ich, z nich nie korzystać. Jeżeli popełnię jakiś błąd, to biorę to na klatę i, i mogę zginąć. Kiedyś był tu glitch, że przy włączonej latarce duch y, przechodzi, przychodził tutaj, czołgał się, czy tam próbował wejść w te drzwi, ale nie mógł y, się do nas dostać, nawet, nawet jak mieliśmy uruchomioną latarkę właśnie. Także y, ja, ja, ja tego nie robię. Ja jeżeli się chowam, to latarkę wyłączam. Y, jeśli chodzi o skrzydło, no to tyle, nie? Tutaj nie ma większej filozofii. Mm. Druga strona jest tak naprawdę lustrzanym odbiciem. Tu mamy drugie szafki, te przebieralnie, więc o tym już powiedzieliśmy. Tam dalej jest oczywiście sala gimnastyczna, na którą wchodzić nie polecam, chyba że duch na przykład słyszycie, że wyszedł stamtąd i idzie gdzieś tutaj w waszą stronę, wtedy możecie to zrobić, bo zdążycie uciec. Jeżeli to nie jest szybki duch. Jeżeli jeszcze się nie rozpędził, to zdążycie uciec tu, tu zamykamy, no i robimy bajabongo w drugą stronę. I w ten sposób ducha staramy się zgubić. Jeśli chodzi o górę, Tutaj też tak naprawdę hiding spotów jest naprawdę mało. Chyba w tych classroomach jest tutaj jeden na pewno. To jest jeden hiding spot i nie wiem, czy to nie jest jedyny. Jedyny z tej strony na schodach, na, na, na lewej, lewym skrzydle. Tu na pewno nie ma, tutaj na pewno nie ma. Kiedyś było bardzo dużo takich półek, które były właśnie pod skosem postawione, ale polikwidowali to. Tu łazieneczka raz, tu łazieneczka dwa. Storage, w którym są korki, też jest y, opcją, bo myślę, że jeżeli tu się schowamy, to jest trochę analogiczne do basementów, na przykład na Edgefieldzie, na przykład na... Mm, gdzie jeszcze? Na Edgefieldzie, na Edgefieldzie, na Edgefieldzie, na Ridgeview na przykład. Yy, Także jak sami widzicie, tutaj tak naprawdę w tych classroomach nie ma yy, ni w cholerę żadnego yy, hiding spota. Tutaj te takie pomieszczenia łączone z tymi kuchniami, takimi jakby kuchniami, mają zawsze z tyłu też takie storage. To jeżeli nie macie wyjścia, znaczy ja polecałbym, jeżeli duch jest tu za wami, to ja naprawdę bym polecał wyjść tu. Niech on was tu goni. Uciekamy tutaj. I można go tak lupować w nieskończoność, o ile macie odpowiedni dystans. No i dobra, no i, no i bajka, no i tyle. Yy, jeśli chodzi o lewe skrzydło. Yy, tutaj nie ma żadnego hiding spota. Tutaj chyba nie ma żadnych w ogóle hiding spotów. Tu chyba nie ma od biedy, ale dosyć szeroki kąt. Nie wiem, czy tu się nie wystaje. Raczej może, może by zadziałał. Więc tu tego akurat nie zastawili. Od biedy, czyli druga sala od schodów. Pierwsza i druga sala od schodów z lewego skrzydła. U góry. Tu nie będzie nic. Tu jest sala. Ogólnie tutaj jest ewentualnie yy, hiding spot za tą, za tą mównicą. Ona jest dosyć wysoka, blokuje line of sight, ale to już musicie naprawdę mieć yy, szczęście, yy, bo jeżeli tutaj się chcecie chować, to znaczy, że ducha macie blisko i już siedzi wam na ogonie, więc zanim wy tu dobiegniecie, nie wiem, czy to jest bezpieczne w ogóle. Nie jestem pewien, czy te ławki blokują line of sight. Wydaje mi się, że nie. Te krzesełka właściwie. Wydaje mi się, że nie.
Tu też nic. Tu też nic, tu też nic, tu też nic. Tu też nie było, nie kojarzę tutaj żadnych hiding spotów. Mm. Okej. Kiedyś tu był hiding spot, ale też już go popsuli. To kiedyś było pod innym kątem i za tym można było się chować. Jeśli chodzi o górę. Tutaj nic. Na pewno nic. Tutaj też nic. Ale to też jest pokłosie tego, że tutaj nie ma hiding spotów, no bo są łazienki, tak? I możemy się bezpiecznie schować w, w łazienkach i analogicznie w storage'u też hop, hop, hop. Prawdopodobieństwo, że duch zrobi wszystkie ruchy za wami, jest niskie. Tu bez hiding spota na pewno. Tutaj jest hiding spot. To jest podobny hiding spot, który już wam chyba pokazywałem. Kiedyś był to błąd i jeżeli mieliście nawet włączoną latarkę, duch tu przychodził, stał, biegał do was, biegał, biegał, biegał i nie mógł do was wejść. To tak jak z tymi drzwiami. I teraz nie wiem, czy to naprawili, bo jak mówię, ja nie korzystam z tego typu glitchy. Jeżeli ja tutaj się chcę schować, to ja sobie wchodzę, latarkę wyrzucam, bo na tej prędkości to jest trudne, i się chowam. Jeżeli duch mnie zje, ok, biorę, biorę to, spoko. Niech mnie zje, skoro popełniłem jakiś tam błąd. No i tyle. I bambolejo. Tu już więcej nic nie mamy. Możemy sobie wrócić na dół, ale na dole tak naprawdę też nie ma co pokazywać, bo są tylko te kibelki, nie? Tu w tych, tych pokoikach yy, możemy się przejść jeszcze, ale ja nie kojarzę, żeby tu były jakieś... Kiedyś było, kiedyś było tego trochę więcej. Raz yy, i dwa. Oczywiście tu już jest zwykła sala, ale w niej też nic nie ma. Yy, czy tu coś było? Nie, tutaj, bo tutaj tych drzwi nie ma. Yy, tu są zmywaki. Tutaj też nic nie było. Yy, Także generalnie, no jeżeli chcecie, to korzystajcie po prostu z tego, z tych toalet, tak? Ale ja mówię, ja, ja polecam sobie, polecam szczerze nauczyć się takiego systemu obrony, że oddalacie się od ducha i słuchacie, gdzie on tak naprawdę, gdzie on tak naprawdę jest. Ja nie lubię, nie lubię, o tutaj, nie wiem, pokazywałem to już, czy może pokazywałem, o, tu był kiedyś taki podobny, oj, czemu mam tutaj cold breath, ok. Tu był kiedyś glitch spot, ja bym to odpowiedział, bo też mając włączoną latarkę, duch nie mógł do was się tu dostać.
No i te. No i yy, tak naprawdę yy, te filary łamią line of sight, więc jeżeli, yy, jeżeli duch was goni, jeżeli tu wyłączycie latarkę, przytulicie się do tego filara, filaru, filara czy filaru? Okej, never mind. Ktoś w komentarzu może napisze. Hm. To macie szansę, że duch no po prostu nie dojdzie tutaj, tak? Pójdzie gdzieś sobie tam dalej, albo jeżeli słyszycie, że on się tu zbliża, to możecie tutaj się bawić, ale ryzyko już, nie? Ryzyko. Minimalizujemy, yy, minimalizujemy je do zera, do minimum. Yy, ok. Jeśli chodzi o Brownstone, myślę, że komplet. Yy, nie ma się co tu więcej rozwodzić. Yy. Trudna mapa? No trochę trudna z uwagi na te długie korytarze, ale jeżeli opanujecie, ale jeżeli opanujecie dobrze system, yy, jeżeli będziecie pracowali dobrze na słuchu i opanujecie dobrze system yy, poruszania się po tych yy, miejscach, to myślę, że nie jest aż taki diabeł straszny, jak go malują. Tak jak powiedziałem na początku. Yy, także dziękuję za, za, za ten odcinek, jeśli go obejrzeliście. Dajcie znać w komentarzu, czy o czymś nie, nie powiedziałem lub coś pominąłem. Yy, o glitch spotach mi nie mówcie, bo nie chcę ich znać. I, i, i jakby to nie jest moja bajka. Yy, I poproszę łapki w górę, jeśli się wam podoba, bo też algorytm YouTube'a musi dostać papu. W opisie filmu macie też linki do Discorda i do Twitcha. Trzymajcie się cieplutko. Yy, życzę wam udanej niedzieli i słyszymy się w następnym materiale, a będzie nim chyba kartkówka o dwudziestej. Do usłyszenia.